Okej, cześć, witajcie ponownie w naszym kolejnym zmaganiu się z kółkiem i krzyżykiem. Ekipa kanału Żużlowy Degustator witam, witam Was bardzo serdecznie, czyli Rafał i Piotrek Wojciechowski. Cześć Piotrek.
Siemanko.
Jak teraz nie wygram, to się zdenerwuję. <laughs>
No to musisz się postarać.
No to będziemy się starać. Dobrze, no to klikaj tam i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Stop poproszę. No i okej.
Możesz, możesz zacząć, pozwalam.
Mogę zacząć, okej, więc...
Ale będzie przypał.
<laughs> Więc idąc, idąc tym, co mi tutaj mówiłeś przed odcinkiem, odwiń sobie skład jakiejś drużyny i teraz myśl, czy ktoś tam mógł być.
<laughs>
Yy... Dobrze, mamy Ostrów. Czy z Ostrowa i z Włókniarza ktoś był? No oczywiście, że był, bo był to na przykład, i teraz uwaga, będzie trudne. Czekaj, ksywę.
No.
Tomasz Jędrzejak.
To jest, ty zawsze wymyślasz takich dziw. Nie mogłeś powiedzieć na przykład Grzegorz Walasek, nie?
Nie mogłem.
No właśnie. No dobra. To co? To damy... Powinniśmy dać tak, tylko czy my tu kogoś wymyślimy? Ostrovia i... i Unia. Pewnie by się ktoś znalazł. Dobra. Niech będzie, że zrobimy... Kurde, co ja tutaj w ogóle kombinuję? P S Ż i, i Tarnów, Kacper Gomólski. Masz.
Wilki Włókniarz, Mateusz Świdnicki.
No to łatwe.
No to teraz dawaj w Poznań i dawaj Włókniarz, wiesz?
Jeszcze nie, ale zaraz będę wiedział.
Ja znam przynajmniej dwóch.
No ty cwaniaku. Taki jesteś kozak?
Jak, jak nie trafisz, to cię zastrzelę tym drugim.
Taki jesteś kozak?
<laughs> A jak?
Rune Holta.
Okej, no to trzech w takim razie. Wiesz, czym ci chciałem tutaj walnąć?
<laughs> No.
Jakub Martyniak. <laughs>
No dobra, no.
Chciałem ci tu Martyniakiem strzelić.
Zobaczymy teraz, czy jesteś kozak.
Dobra, zaraz zobaczymy. Poczekaj, co my tu możemy teraz strzelić? Tarnów, Tarnów, Tarnów. Tarnów, Tarnów, Tarnów i Ostrovia. Hmm. <laughs> Tarnów i Ostrovia. Dobra, nieważne. Tarnów, Krosno. Dalej dziwnie.
Ty, wiem. Wiem, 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 wiem. Świercz. Tylko nie pamiętam, jak on miał na imię.
Piotr.
Tak.
Że Tarnów i Krosno.
Tak.
Okej. P S Ż Poznań i Polonia Piła, Adrian Cyfer.
Dobra, jeden zero. Jak zwykle nie zauważyłem. Stop. Okej.
O, ładniutka. Będzie się działo.
Start Orzeł Marcin Nowak. Miejmy to za sobą, bo znowu będę myślał trzy dni, nie wymyślę znowu.
Okej. Okay. Wybrzeże Gdańsk, Unia Leszno, Kenneth Bjerre.
Dobrze. Start Unia Leszno. Hm.
Marcin Nowak? <laughs>
<laughs> Start Unia Leszno, Boże.
Taka lista.
Start Unia Leszno. Ten Knudsen nie przyszedł z Leszna przypadkiem?
Przyszedł, no.
No, to dawaj go.
Ale ty, ty jesteś dobry.
Pomyśl, słuchaj, powiedziałeś mi, że mam myśleć po składach, które są obecnie, no to wpadłem na Knudsena, no.
No okej. No to było dobre, ale Adam Skórnicki?
Nieważne.
Szymon Szlauderbach?
No trudno. Jest Knudsen?
Jest Knudsen.
No to teraz...
Start Gniezno, Falubaz Zielona Góra, Krzysztof Jabłoński.
A, dobra. Myślałem, że powiesz coś innego. Polonia Bydgoszcz, Orzeł Łódź. Yy... Hm. Polonia Bydgoszcz, Orzeł Łódź. I znowu mamy ciężary. Nie wiem, Gapiński jeździł w Bydgoszczy kiedyś? Nie mam pojęcia.
Pewnie jeździł.
Pewnie jeździł, no.
Gapiński to jeździł prawie wszędzie, więc owszem jeździł.
No to dawaj mnie tu Gapińskiego. No.
Teraz muszę znaleźć Wybrzeże Gdańsk i Orzeł Łódź. Peter Kildemand.
Dobra, zaryzykuję. Gdańsk, Falubaz, Kacper Gomólski.
O, to nie było zbyt wielkie ryzyko.
<laughs> Ostatnio się na, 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 na Adrianie, znaczy na Kacprze wywaliłem, a chodziło mi o Adriana, no ale mniejsza.
No to Polonia Bydgoszcz, Unia Leszno, Szymon Szlauderbach.
Dobrze, to następna plansza, bo mamy remis. Stop.
Jest Włókniarz.
Jest i włókniarz. No to, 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 to.
Powinieneś mieć przewagę.
Powinienem. Okej.
Włókniarza Pater to na pewno nie wymyślisz. Ani, ani jednego.
Nie, nie masz takiej możliwości. Ani jednego. Żaden.
No, to ty zaczynasz, tak?
Żaden. Tak mi się wydaje.
No to dawaj.
Mm.
Teraz od kogo tutaj zacząć? Od środka? Gdańsk, Ostrów. Dobra, nie będę się tam... Więc yy, Toruń, Włókniarz, Adrian Widziński. <laughs>
Gdańsk Ostrów, Nikolaj Klint.
Okej. Włókniarz Ostrovia, Musielak.
Włókniarz Rzeszów. Niki Pedersen.
Na przykład Piła Toruń.
<laughs>
<laughs> O. O.
Dum, dum, dum.
Dum, dum, dum.
<laughs>
Piła Toruń. To trzeba się mocno cofnąć w czasie. Nie wiem, czy któryś z braci Pulczyńskich nie jeździł tam gdzieś na wypożyczeniu, czy coś w tym stylu, albo jako gość.
To jest twoja odpowiedź?
Nie.
Okej.
A dobra jest? Jak jest dobra, to moja, tak.
Ja nie wiem, czy jest dobre. Się pytam, czy, czy chcesz to sprawdzać, czy nie.
Ja też nie wiem. Nie no, coś wymyślimy. Nie wiem, Robert Kościecha i już.
Robert Kościecha?
Tak.
Polonii Piła jeździł.
No w Apatorze tym bardziej. No i dobrze.
No tak.
No.
Ale Pulczyńscy chyba też. <laughs>
Tak mi się właśnie wydawało, ale nie byłem pewny, wiesz?
Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No.
No ale za to teraz będę miał tutaj pięknego strzała Wybrzeże Gdańska, Pator Toruń.
No.
Darcy Ward.
Przepiękny strzał, zgadza się. No to teraz Wybrzeże Gdańsk i e, Stal Rzeszów. O, czekaj. Wybrzeże Gdańsk, Stal Rzeszów. Kto to jeździ teraz w Rzeszowie? Kto to jeździ w Rzeszowie? No, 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 no.
Pół świata.
O cholera. Pedersen.
Już był.
Aha.
<laughs>
To Hancock, on pewnie też był w Gdańsku i w Rzeszowie.
No.
Aczkolwiek nie jestem pewny, czego był w Gdańsku.
Hancock był wszędzie. Czy sprawdzę, ale on był wszędzie.
No sprawdź, ale...
Więc pewnie i w Gdańsku się tam przewinął. Owszem, był w dwa tysiące piątym roku.
No. Dobra.
No i dobra, to jeszcze gdzieś tutaj cokolwiek muszę strzelić, żeby cię zablokować, więc yy...
Mhm.
Tomasz Gapiński, Ostrovia i Polonia Piła? To je, jeździł w Polonii Piła.
Tak, dawaj następną planszę. Tak, tak, tak. Stop. Okej.
No, taka, no, fajniutka.
To jest ciekawa plansza.
I znowu ty zaczynasz, Boże, czemu ja cię zawsze muszę ostatni blokować?
No nic nie poradzę, no. Leszno, Leszno Start, Szlauderbach.
Unia i Unia. Już był, ale dobra.
Był? Był?
No był w tej planszy. Ale niech ci będzie, dobra.
No dobra.
Unia Leszno i Unia Tarnów. Janusz Kołodziej.
Dobrze. Wymienię wszystkie kluby Janusza <clears throat> Kołodzieja właśnie. No to patrz.
Owszem.
Pan Oskar Pfeiffer, Start i Stal.
Owszem. No to Start Gniezno i R O F Rybnik. Hmm.
Kogo by tu dać? Kogo by tu dać?
Nie, ich wbrew pozorom może nie być aż tak mega dużo. Kasper już był, nie?
Mhm.
W tym odcinku.
Tak. Ja go rzucałem.
No. Rzucałeś Kaspra? No dobra, wiem.
Tak, rzuca, rzucałem Kasprem, no.
Mikkel Jepsen Jensen.
Okej. Okay. Stal Wil... O kurde, Stal Wilki.
No to może być takie trochę.
A few moments later.
Ha, oczywiście, że mam. Krzysztof Kasprzak.
No, no właśnie. Jaśku.
No musiałem, bo sobie najpierw przeleciałem po składzie Gorzowa i tak, dobra, nie wiem, ale za chwilę...
<laughs> I też nie wymyśliłeś? Martin Vaculik na przykład nie wpadł ci do głowy?
Nie, nie wymyśliłem. Nie, nie wpadł mi Waculik do głowy.
No okej, to fajnie ten skład przekminiłeś, Stal Gorzów. Dobra, Stal Gorzów i Unia Tarnów, Tomasz Gollob.
Okej. R O F Rybnik, Unia Tarnów. Był Clint już dzisiaj?
Był.
Kurde.
No ale tam to wymyślisz, no bez przesady.
Hmm. R O F Rybnik, Unia Tarnów. Okej. Nie wiem, Troy Batchelor. Na przykład.
Prawdopodobnie. Sprawdzę, ale no w Rybniku na pewno. W Tarnowie chyba też, więc tak jest. Troy Batchelor. No w zeszłym sezonie w Tarnowie przecież jeździł.
Mhm.
Unia Leszno, Wilki Krosno, niepozorny Jason Doyle.
Następna plansza, ostatnia.
Nie, to już te yy, literki. Już, już, dobra.
No, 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 to miałem na myśli, więc ostatnia plansza, tak.
No to cyk.
Stop.
No, to dawaj. Nie jest tak najgorzej.
Nie jest to jak najgorzej. J H Jarosław Hampel.
O, Jarosław Hampel. A, dobrze, X. Yy, no to... No to co dalej? C H Chris Harris.
Okej.
Mats Hansen, M H? Generalnie niewiele mi to da, ale jest, nie?
Mhm. J J Jakub Jamróg.
Okej, W H Wilbur Hancock.
No właśnie, i F H. Jest ktoś na F H, czy, czy nie? Jest ktoś?
I najlepsze jest to, że wiem.
Okej.
Także jak nie trafisz, to wygrałem tę rundę i będzie remis w tym meczu.
No, liczyłem, że nie wiesz, ale okej.
A ja wiem, ale wiem.
F, F H.
No.
Hmm.
No, męska decyzja. Wiesz czy nie wiesz?
No poczekaj, no daj mi chwilę. Hmm, kurde. Filip Hjelmland.
Tak jest. <laughs> Tak jest. Filip Hjelmland.
Zdążyłem wymyślić.
<laughs> Kurde, nie? M J Marcin Jaguś.
Marcin Jaguś.
Tak.
A B Andrea Battaglia.
Dobrze. Batalią mnie nie wykończysz. P F. P...
To się jeszcze okaże.
Paweł Pfeiffer, Piotr Pfeiffer, Przemek Pfeiffer, <laughs> Patryk Pfeiffer.
No, Patryk był.
Wiem, dlatego powiedziałem go na końcu. Patryk Pfeiffer.
O Boże.
<laughs> Dobrze.
Adam, Adam Pfeiffer.
Eee... Okej, teraz muszę ci przy, przyblokować. A G Adrian Gomólski! Cyk, proszę bardzo.
Andrzej Huszcza.
Okej. A J. O, I.
A ja to jest łatwe.
I. I, I.
A ja?
I, I. Andreas Jonsson.
No, niestety. Andreas był łatwy. Trzeba gdzieś iść w inne rejony.
Mhm.
Tylko w które? Mateusz Afelt. M A.
Okej.
Tak totalnie z bomby.
Okej, to teraz M B. Mm.
O, że to
Marcin Błaszczyński. Hehe. Mm.
nie ten sport trochę.
No trochę, ale tam nie ma się co przejmować. M B, M B, M B, M B, M B, M B. Mm. Dobrze by to było. A M F? Max Fricke, M F.
Dobra.
No.
Teraz ja muszę dać M B w razie co, żeby cię zablokować.
No to jest film. Tak, wymyślić teraz M B.
To wbrew pozorom nie powinno być takie aż trudne.
No ale jest. <laughs>
Pewnie nie jest.
No to już Bartkowiak.
Tak, jest, zgadza się. N B też bym wiedział, Nikodem Bartoch.
No. Ale nie ma tu nigdzie.
No nie ma, ale jest J G i to jest Jacek Golob.
O, no dobra. Dobre, dobre. Dobra, Facundo Albin. Jadę gdzieś tam w ogóle.
J F. Józef Franc, J, J F.
O Boże, dobre, no Józef Franc. F G, Francis Gus.
Teraz J B. Dobra, teraz J B weź wymyśl.
<laughs> A, bo ty masz tutaj... Ja nie widziałem.
J B, no. To zapewne jest bardzo proste. <laughs> J B. No jakby było J C, to bym wiedział. No to będzie długi czas oczekiwania na odpowiedź. Masz kogoś?
Chyba nie.
No, chyba nie, zaraz. Jakiś tam Jan Błażusiak.
Znaczy...
<laughs> Dobra, daj P H Patrick Hansen. Nie wymyślę nic innego.
Okej. L. Ali Adams?
Mhm. W A? Hm. Trzeba liczyć na to, że nie wiesz. <clears throat>
Bo nie wiem.
Wiem, że nie wiesz. F F? Fast Freddy? Był ktoś, kto miał F F. Ale J B, no to przecież...
A J A chociaż.
Kurde.
M T Mateusz Tonder, daj, bo za długo już myślę.
Wiktor Firmuga? Jest taki.
Tak, jest, tak.
To wygrałem.
O.
Teraz mi tak wpadł do głowy, jak powiedziałeś Tondera, tak z, z czapy.
Ale, ale on ma Firmuga?
Tak mi się wydaje.
Znaczy Wiktor w sensie, czemu tak na imię? Gdzie on będzie? Będzie w Lublinie gdzieś, nie?
Tak mi się wydaje, że Motor Lublin, no.
Ale nie jest to wpisane.
No jest, Wiktor Firmuga, żużel.
No dobra, okej.
Ale fart. <laughs>
No cóż, yy, dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia za tydzień. Żegna was ekipa kanału Żużlowy Degustator, czyli Rafał i Piotrek. Wiecznie wygrywający Piotrek.
Dzięki. Dzięki.
Ale teraz już było trudniej niż zazwyczaj.
Byłeś blisko.
Byłem. Do usłyszenia następnym razem. Cześć.